Już?
Tak. Dzień dobry.
Dzień dobry. Lubię wędki. LegendX.
LegendX.
Pierwszy raz u nas, co?
Tak jest.
Eee,
I to w castingu.
o, to nietypowa wędka, a jak dobrze nam się uda, to zrobimy dla niego bardzo duży, dużą konkurencję w filmie. Bo bardzo podobną wędkę, e, ale to nie zdradzam. LegendX w castingu dwieście, prawie trzydzieści centymetrów, dwadzieścia pięć funtów mocy i jakieś tam powiedzmy czterdzieści gramów przynęty.
Tam jest jeden jedna czwarta, tak?
Tak.
jeden jedna czwarta, dwadzieścia osiem i siedem, trzydzieści pięć.
No, niech będzie. Y, bardzo cze-, bardzo często mówicie i utarło się, że nie ma wędek uniwersalnych, a nasi widzowie często nam zarzucają, że my jakoś wędki uniwersalne często mówimy, że są, tak? I, i że pokazujemy. Ja nie wiem, czy znam bardziej uniwersalną. Nie wiem, mówię uczciwie. D-, dobra, ale tournament inshore.
No dobra, to uniwersalnie jest w pewnych kryteriach, pewnych...
O nie, no to oczywiście.
No, żeby nie było tak.
Do czego ta wędka, d-, skąd na nią pomysł, co będę o niej mówił? E, wizją taką podstawową do tego kija był, e, koncept, który niejako, e, Maciek, nasz klient, e, pozdrawiamy, e, Macieja, e, wymyślił dotyczący tej wędki, bo Maciek łowi tym, wybrał sobie tą wędkę do łowienia, e, z live'em w perspektywie i do tropienia szczupaków. Czyli jakaś tam guma, jakiś tam powiedzmy, no guma.
Do latarki tak, klasycznej.
Tak, tak, tak. Zasięg rzutu, precyzja rzutu, duża czułość, ogromna moc, pełne ugięcie. My tą wędkę sprzedawaliśmy, ją klienci wybierali do bardzo różnych rzeczy, w tym sandaczy, a Maciej wybrał ją do sandaczy i do szcz-, do szczupaków, do tego live'a. Ta wędka przyszła, z Maciejem zacząłem ją oglądać i mówię, ludzie, jaki to jest kij. I ja bardzo szybko już stałem się posiadaczem tego. Zwróćcie uwagę, facet bierze, zaawansowany wędkarz, który łowi ogromne ryby, bierze ten kij do łowienia na gumy powiedzmy piętnaście, szesnaście, osiemnaście centymetrów, smukłe, główka dycha, siódemka, łowi tym sandacze, łowi tym szczupaki, trafiają mu się grube okonie.
E, i, a ja sobie ten kij, jego charakter, oczywiście też w głowie mam tego live'a, tak? Też w głowie mam to, tego, tę perspektywę i, i tropienie tych szczupaków za pomocą tych nowoczesnych panopty, panopty, panoptyksów.
Panoptik. Lejskopów wymysłów.
Tak, i innych. A to co to jest? Panoptyks, czy co to jest?
Tu jest, e, tak, Panoptix. Mhm.
No i...
No.
Ale zanim o tym, albo nawet tak naprawdę niewiele o tym live'ie, bo no bo co to tam wielką historię opowiedzieć, parę, parę słów. Ona przeszła u mnie najtrudniejszy, jaki można było sobie wymyśleć, test bojowy, yy, łowienie szczupaków na przeróżnej maści przynęty, od razu mówię, obrotówki dwójki, trójki, czwórki, piątki, patrz jaka rozpiętość, lekkie korpusy, ciężkie korpusy.
No tak, bo ty na hakach offsetowych tutaj łowiłeś, na lekkich główkach.
Tak, tak, najpierw obrotówki mówię, tak? Wahadłówki, mały gnom, duży gnom, ciężki gnom, foka, foka duża, ona wszystko opędza. Do tego zakładałem e, to, co Darek wspomniał, e, te offsetowe gumy, ja nie wiem, one mają po szesnaście centymetrów. E, normalne te relaksy sześciocalowe, jakiegoś tak mam taką anyżem śmierdzącą ganki, to ona ma z osiemnaście centymetrów na siedmiogramowej główce. To są przynęty do łowienia w liściach, czyli potrzebne jest, co w tej kiju jest potrzebne. Potrzebne jest to, żebyś ty mógł zaprzeć się, szarpnąć ostro kijem i żeby zerwać tą przynętę. Ale zwróćcie uwagę już na, na to, co powiedziałem. Obrotówka dwójka, cięższym co prawda korpusem. Mówię o tym naszym komu, ko, koloneru R M e, z Korony. Ale trójki, czwórki, później gumy. Dzisiaj godzinę temu łowiłem na jarwa i na poro, czyli czterdziestogramowe jerki. On normalnie nimi szarpie, normalnie nimi prowadzi. Małymi rutami, to wetrą oczywiście i to działa. I cały czas mówię jedna rzecz. To są przynęty łowione w liściach, czyli ty potrzebujesz mieć mocną, sprężystą, dynamiczną wędkę, która ci zerwie e, e, przynęty z liścia, z zaczepu, a nie ugnie się pod, e, no, na tym, na tym krzaku i po, po łowieniu. Co w tym kiju fantastyczne, bo zrobił na mnie ogromne wrażenie, zrobił na mnie piorunujące wrażenie, to przede wszystkim kij szczupakowy z nieprawdopodobną dynamiką. Nie wiem, ja już myślę o tym drugim, co będę mówił, podobny, bo tam co jest z dynamiką dopiero, to tam jest jakiś kosmos, a tu jest nieprawdopodobna, ale uwaga, tu jest M H M F, czyli
Medium heavy, moderate fast.
tak, tak, czyli to nie jest taki typowy fast, chociaż on jest fastem obrzydliwym,
Masz moderatem.
ale dopiero pod obciążeniem. On ma bardzo dziwną akcję, my musimy to koniecznie nagrać, bo on pracuje szczytem na początku, tak wiotki jest w tym szczycie, że pozwoli tą niedużą przynętą precyzyjnie rzucić.
Bardzo precyzyjnie e, dzięki właśnie tej szczytóweczce podajesz te nawet nielotne przynęty, te offsetowe gumy bez obciążenia. A na samym końcu, słuchajcie, ta wędka ma nieprawdopodobną tutaj moc, także łódkę jesteś w stanie na tym ciągać. Sylwek namówił mnie na dajwy. E, e. Ja nie mogę tego powiedzieć, bo na mnie wypada. Ale dajwa w tej wędce, tego nie mogę, dobra powiem, no ten co nie wypada. Dajwa mi tutaj załatwiła wszystko. Dajwa Tatula S V T W, mam sto pięćdziesiąt z tym większym przełożeniem pod liście, bo to chodzi o to, żeby tą szyb-, przynętę szybko z liścia prowadzić.
Tak, a z drugiej strony rzuca małymi przynętami lekkimi jak trzeba, bo wędka do tego się...
I to wertikalem rzucałem aspi dzisiaj takim.
Tak, tak, obrotówki właśnie dwójki to są przynęty dość wymagające, które potrzebują...
Rzuca to, tu mam dwudziestkę tam, nie wiem, tam cztery, sześć, tam plecionkę. I ta tatula w połączeniu z, z wędką to rzuca pod horyzont, z wiatrem to nie plącza, ta wędka nie zrywa zrzutów. Ten hamulec kosmiczny w tej dajwie, która nie kosztuje żadne zawrotne pieniądze, bo to jest na, jak na multiplikatory, tani multiplikator, tak? No działa to perfekcyjnie, rekordowo, jeśli chodzi o podanie przynęty, o zwijanie, o brak oporu, yy, to ugięcie wędki, yy, wiesz, nawet jak się z zaczepem, tym krzakiem bujasz, to jest, wiesz, wygniesz ją całą mocniej, szarpiesz, ona ma tyle mocy, zrywa. Największe plusy, jakie tej wędce, to, to przed chwilą powiedziałem, to jest ta nieprawdopodobna odległość rzutu, którą wykonujesz i precyzja rzutu. Ja byłem, ja nie jestem wytrawnym, e, Darek, multiplikatorowcem.
Tak, tak, tak.
E, Syl-, Sylwkowi to mógłbym pójść buty wiązać, ale ja to rzucam jak Sylwek, tym widziałeś to dzisiaj? Jak to między krzaczki leci? I spod siebie, i za siebie. E, i na jedną rzecz trochę w tej wędce w-, narzekam, ale to jest moja, ja jestem wysoki i to jest też trochę, ja lubię długie dolniki i grube dolniki tutaj, nie? Mi troszkę tutaj brakuje, jakby tutaj było całe, to by było super i minimalnie dłuższe, to by było już perfekcyjna sprawa. Natomiast ja powiedziałem o bardzo trudnym zastosowaniu, czyli o tym szczupakowym. To jest naprawdę, na-, w-, cofnijcie się na naszym kanale, macie filmy o łowieniu szczupaków w liściach. My dużo o wędkach opowiadaliśmy. Opowiadałem o naszym kordzie M H M-ie, który w korbie jest perfekcyjnym urządzeniem na liście. To jest perfekcyjne urządzenie w multiplikatorze, w, w castingu pod multiplikator dla ludzi, którzy w kaście łowią. E, natomiast ja nie mam, to, to teraz będę nie mówił swoim doświadczeniem, na podstawie swojego doświadczenia, ale cofnę się do Maćka, który łowi tym kijem jeden sezon czy dwa sezony, nie wiem, nie chcę kłamać, ale złowił na tym, na to.
Mi się wydaje, że w zeszłym roku wziął tą wędkę.
Musimy Maćka koniecznie poprosić do filmu, żeby nam parę zdjęć wysłał ze swoimi szczupakami, bo on mi pokazywał dwa tygodnie temu, był u nas.
On łowi na latarkę szczupaki ponad metr na tych naszych jeziorach. Stosuje do tego, tak jak mówiłem, te gumki, łowi w tym toni, w toni i mówi tak: Remigiusz, szczupak bardzo często, jak łowisz go w toni, on nie bierze ci z impetem, on ci to skubie tą przynętę, wjeżdża delikatnie. Na tym kiju to jest, słuchajcie, wędka z napchanymi potąd technologiami. Tu czułość, dynamika stoi na najwyższym poziomie, jak na Saint Croix, tak? A pewnie i na świecie. Dlatego ta obrzydliwa czułość bardzo pomaga w tych takich, wiesz, niuansach wszystkich, tak? Mamy, słuchajcie, klientów, którzy tą wędkę wybierają jako ich podstawowy kij do sandaczy. I to jest ciekawostka, dlatego że to nie jest extra fast. To jest moderate fast.
Ale to jest takie nasze łowienie, pod duże jaskółki, na świetne, świetne łowienie.
Tak. Jakby podsumować, niedawno opowiadałem, wy będziecie niedługo oglądali o film o elitce E S dziewięćdziesiąt M L F i powiedziałem, że to jest perła. W spinningach moim zdaniem coś, w, co nosi znamiona ikony wędkarskiej, powiedzmy, jeśli chodzi o wędki. My z tym Saint Croixem mamy, to jest trochę, Darek, tak, że my go długo znamy, my trochę, wiesz, inaczej patrzymy na to, to nie są tylko wędki dla nas, to są takie narzędzia. Natomiast rzadko się dzieje, Darek, dwa dni łowię ryby, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, że nie miałem innej wędki w ręku. Dzisiaj nie, nie, włoży, nie wziąłem żadnej wędki, jedną wędką cały czas. Multi uniwersalność, ale to taka skrajna, skrajna po horyzont uniwersalność wędki. Ktoś, kto łowi szczupaki, stać go na to, żeby kupić dobry kij, drogi kij. Uważam, że do tych czterdziestu pięciu gramów najlepsza wędka e, lub jedna z najlepszych, taki najciekawszy wybór szczupakowo-sandaczowych. Patrz, o czym ja mówię, szczupakowo-sandaczowy kij. Ty jest coś takiego?
No tak, no kwestia metody, czy na olej prosto.
No i tyle. I nie ma się co więcej rozwodzić. Minusy zawsze mówię. Uważam, że tutaj y, fajnie by było tyle. trzy centymetry i mi brakuje, Darek, tego zaparcia, żeby to było pod rękę, ale może to kwestia...
Tylko wiesz, on jest opisany do trzydziestu pięciu gramów. Amerykanie nikt nie założy nic cięższego niż te trzydzieści pięć.
Masz rację.
Więc dla niego jest to zaprojektowane wzorowo. Ty trochę z racji naszego doświadczenia z tego, no my to wiemy jak...
Wiemy, ile możesz rzucić, nie?
Tak samo wiecie, że są te, te niedoszacowani i tak dalej, i tak dalej. No gdzieś tam to krąży. Taka opinia, że takim niedoszacowany i faktycznie
Ale my się z tym bardzo kłócimy z niedoszacowaniem, bo To nie jest niedoszacowanie.
Bo chodzi bardziej o bezpieczeństwo, żeby kija po prostu nie zniszczyć.
Proszę? Ja to jeszcze inaczej rozumiem, o to moglibyśmy fajny film nagrać o niedoszacowaniu.
O,
I byśmy tak go nazwali, niedoszacowanie.
o, warto kiedyś o tym porozmawiać.
I tyle. Nie, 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 nie będę męczył buły, yy, jeśli chodzi o ten kij, bo
Bo to, co najważniejsze, zostało wszystko powiedziane.
nie, ja ci powiem tak, ja mam zawsze wielką trudność, bo o tych wielu wędkach już mówiłem. I teraz sobie myślę,
Tak, no może będzie na pewno sytuacja, że coś się powtarza, wiesz, i tak dalej, no bo bez przesady. No.
no nie, wiesz w jakim sensie? Mówię, że o wielu wędkach mówiłem i, i jest tak, że na przykład teraz sobie przypomniałem o kordzie moim M M-ie, nie? Że to najlepsza na świecie wędka jest. O tym mówię, że to super jest, o elitce, że to jest super kij, tylko że to są całkowicie inne wędki, do czego innego.
My w, w, w Lubię Wędki mówimy o wędkach, których lubimy, które nam się podobają i tyle.
No.
Więc każda wędka w Lubię Wędki.
Ale mam dylemat teraz, bo dobra, powiem, bo może się uda o tym N R X-ie nagrać jeszcze, nie?
Zdradziłeś co.
E. I ja, co ja tam powiem, Darek, bo to będzie w ogóle jakiś jest kosmos, bo te wędki mają podobne zastosowanie, identyczną długość, identyczny opis, ale koncept jest trochę inny, nie?
Tak jest. Piszcie w komentarzach, czy mieliście styczność z tego typu rodzajem kijów, e, M H M F-ami.
No. Do czego je stosujecie? Tak. A, ja muszę jeszcze powiedzieć jedną rzecz.
To mów!
Koniecznie, bo ja powiedziałem o tych latarkach, powiedziałem o gumach, o szczupakach i tak dalej. Twitch. Rzeźnia. Słuchajcie, w...
Tylko że to nie jest ekstra fast.
ale on ma taką dynamikę, że jest ekstra fastem. Yy, to jest wędka, tylko tutaj się kłóci ta długość, bo rynek i świat twitchuje w dół. Ja twitchuję do boku. I dla mnie,
Ty bardziej jerkujesz niż twitchu, bo to od jerkowania ci się wzięło, bo to się przyzwyczaiłeś.
no tak, tak, tak. Ale widziałeś, ja dzisiaj rzucałem tym kataną, czy kanatą, czy jak on tam się nazywa, tak? To to jest duży już jerk. Opierdziela ta wędka to w powietrzu i to shinerem yy, to lata. Yy, naszymi yy, tym zubaczem, nie zubaczem, tylko mockiem, to on aż skacze na boki, yy, struną, yy, łamańcem. To jest perfekcyjna wędka do twitchy, do szczupaków, do sandaczy, do grubych okoni. Super wędka. O, to musiałem dodać, bo to było ważne.
Ale bardzo fajnie.
No i mamy, słuchajcie, chyba drugi raz w historii, że nagrywamy dla was o wędkach. Pokazuję wam genialny, fantastyczny kij Legenda Xa. Łowimy nim ryby, opisujemy. Musimy wszystko sprawdzić, wszystko zweryfikować i nagle się okazuje, że
Amerykanie robią nam niespodziankę.
robią nam psikusa i wymieniają wędkę, którą bardzo lubimy.
A wcześniej ich pytaliśmy, czy nie będą nic wymieniali.
Tak, nie, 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 nic nie będzie. Do rzeczy, e, To już nieaktualne, to o czym Wam mówię.
Kolor zielony.
Kolor zielony zmienił się na czarny. To jest nowa wędka, to jest nowy Legend X dwa, to jest LegendX, ale żeby być bardzo precyzyjnym, powiem Wam o kilku różnicach między wędkami, bo takowe są. Pierwsza sprawa to to, co mi nieco w starym Legend Xie, nie to, że się nie podobało, ale troszkę mi brakowało dolnika. Oni podnieśli dwa trzy centymetry, mocowanie kołowrotka jest wyżej w nowym, ale znowu nie ma foregripa. Czyli plus i minus. Wyszło na zero, mamy tutaj, tak? Na zero. Czyli tu mamy podobnie, trochę wyżej uchwyt, nie ma foregripa. Ja ten foregrip lubię, jak jest w wędce. Tu go nie ma, tak Amerykanie lubią ee, i tak mają. Jeśli chodzi o przeznaczenie, zastosowanie, to są kopie, to są bliźniacze wędki, totalnie. Te same przynęty obsłużysz, obs-, obsłużysz w górze bez żadnej dyskusji. To są takie same historie, jak Wam mówiłem w filmie z nad wodą. Z tym, że nowa wędka, ona ma nieco bardziej wyraźny szczyt od tej wędki. On jest bardziej finezyjny. O czym to decyduje? Co daje? Ona lepiej pracuje w dole. Ta nowa wędka, ona potrafi obsłużyć przynęty guma cztery cale, czyli dziesięć centymetrów na trzy gramowej główce. Ona będzie tym łowiła pięciogramowo, założysz kołowrotek, tatulę setkę, czy jakiegoś tam Zilliona Stiza i to działa. E, na tej, no je, chociażby, żeby było piątka, siódemka główka, to dopiero działa, tak?
Czyli kolejny plus, czyli w górze zostało to samo, w dole y, y, większe czucie mniejszych przynęt.
E, jest tak, że ja mam tak, że jak lubię wędkę, to ona staje się dla mnie perfekcyjna, ona mi się lepiej, pięknie leży w wędce, ja mam fajne wspomnienia z łowieniem, ona mi świetnie rzuca, się świetnie ugina, tu jest wszystko na dziesięć, tak? Przyszło to, no design trochę nie mój, ale to jest nieistotne, ale blank jest kosmos. I powiem Wam, że można by było śmiało powiedzieć, że to jest godny następca z plusem. Ten nowy e, L X T C siedemdziesiąt sześć M H M F, musisz tak pod filmem napisać, tu, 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 e, jest bardziej zaawansowaną technologicznie wersją starego Legend Xa, z bardziej finezyjnym szczytem i muszę dodać, i jeszcze z głębszym ugięciem e, i z jeszcze większą dynamiką.
To, co zostało powiedziane, wszystko na materiale jest prawdą i do tego dopisujemy duży plus e, do takich właściwości jak rzut, jak praca pod rybą, jak wyważenie kija, waga kija, e, technologia.
No jest lżejszy, tak. I tyle, kropka. Bo nie będziemy mówić o tej wędce, bo mówiłem trzydzieści minut.
Tak jest.